Rozmawialiśmy o tym z panem prezydentem, jak ważne w naszej historii, w historii Turcji, historii Polski, były symbole walki o suwerenność, o niepodległość, o silną pozycję w świecie. Dzisiaj, w czasie naszej rozmowy, panie prezydencie, potwierdziliśmy, że przyjaźń polsko-turecka, bliska współpraca w dziedzinie obronności, w gospodarce, w rozwiązywaniu geopolitycznych dylematów ma bardzo silne i trwałe fundamenty. Nie bez znaczenia jest nasza wieloletnia przyjaźń i wzajemne zaufanie. Budowaliśmy to zaufanie, współpracując ze sobą kilkanaście lat. Dzisiaj warto wykorzystać, bo to jest bezcenny dar w polityce, kiedy mogą ze sobą współpracować narody, państwa i liderzy, którzy nigdy siebie nie zawiedli.